Patryk Dudek, Kamil Adamczewski, Adam Strzelec, inauguracja, podejście trzecie, taśma w górę. Patryk Dudek ze startu, Adamczewski będzie się rozpędzał po zewnętrznej. Adamczewski czy Dudek? Odważnie Adamczewski, cały czas troszeczkę szerzej od Patryka Dudka, jest równie szybki. Strzelec zamyka stawkę, prowadzi Patryk Dudek, prowadzi stawkę, ale cały czas w ślad za nim Kamil Adamczewski, który po kontuzji Sławomira Musielaka otrzymał szansę funkcjonowania i startowania w podstawowym składzie ekipy Romana Jankowskiego. No i cały czas jak cień podąża za Patrykiem Dudkiem młodziutki leszczynianin. Asekuracyjnie i bezpiecznie, daleko za tą dwójką jedzie Adam Strzelec. Ostatnie okrążenie. Zielonogórzanie wygrają ten wyścig 4-2. No chyba raczej to, że zwolnił bardzo mocno Adam Strzelec, nie jest spowodowane defektem motocykla, choć nie jest to wykluczone, bo ten motocykl dużo przeszedł, ale dojeżdża do mety Adam Strzelec i ostatecznie zielonogórzanie ten inauguracyjny wyścig za trzecim razem wygrywają 4-2.